Witam w kolejnym odcinku live'a Pytania i odpowiedzi. Dziś jest edycja wrześniowa, planowane zakończenie o godzinie dwudziestej pierwszej, chyba że będę miał wyjazd, z tego co posiadam informacji, będę musiał zakończyć wcześniej, ale zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Taka informacja na początek. Póki co zostały zakończone nagrania do filmów i o pomiarach rezystancji i izolacji i o silnikach elektrycznych. Jeszcze do zrealizowania będzie seria nagraniowa z odbiornikami jednofazowymi, ale to zobacz, będę chciał to zrobić w nadchodzącym tygodniu. Mam taką cichą nadzieję, że jest to już koniec z takimi dłuższymi przerwami między emisjami kolejnych filmów. No, dziś będzie odpowiedź na pytania od widzów. Zobaczymy, co dzisiaj tutaj się pojawią za pytania. Elektronika dla każdego pisze: cześć Jacku, cześć, witam. Zaraz wracam. To jest. No i widzę, coś się dzieje. No, jedyno.
Tutaj J K, co pan sądzi o bezprzewodowych światłach na przykład do przyczepy kempingowej? Ja jestem tego zdania, że w takich sytuacjach zdecydowanie lepiej sprawdziłyby się rozwiązania przewodowe. Większa niezawodność. Sławek Zarzeczny, Zenon Pieczonka, Roman L. Witam. Witaj, Jacku. Ja również witam. Co sądzisz o polityce Zakładu Energetycznego znienacka w ciągu czternastu dni podwyższają limit taniego prądu o megawattogodzinę? Jak tu coś zaplanować? Ja y, mogę powiedzieć, że z jednej strony to dobrze. Y, Ostatnio y, przyszła mi faktura za prąd, co jest na okres sześciu miesięcy do płacenia. No i wyszło, że będę płacił mniej o dziesięć złotych na miesiąc. Tak więc tu tyle mogę powiedzieć, że to z jednej strony dobrze, z drugiej strony też słyszałem, że odbiorcy indywidualni mają płacić za moc bierną, a to już by dobrze nie było. Narzędzie, jakie pan poleca zaciskarkę konektorów kabli?
Jeśli chodzi o zaciskarkę do tulejek, ja używam Knipexa i mam zaciskarkę do konektorów firmy Neo. Póki co bardzo mało jej używam. Nie narzekam, zaraz zresztą pokażę. Zaciskarka do konektorów jedna. Wydaje mi się, że trochę ten zacisk tutaj nie chodzi jak powinien, trzeba ją będzie wyregulować, ale konektory zaciska prawidłowo, trzyma mocno. Do końcówek oczkowych zaciskarka jeszcze jedna. No i zaciskarka Knipex do tulejek. Tu jest możliwość regulacji. Jest dla przewodów szesnastek i dla przewodów do przekroju dziesięć milimetrów kwadratowych maksymalnie. Ja na tą praskę do tulejek nie narzekam. Miałem wcześniej taką praskę Neo z wymiennymi końcówkami, jednak ona się nie sprawdziła na dłuższą metę. Nie wytrzymała obciążeń w pracy. Kabel Y K Y pięć razy szesnaście milimetrów kwadratowych da radę trzydzieści sześć kilowatów, odcinek dziesięć metrów. No to tu trzeba policzyć dopuszczalny spadek napięcia, jaki będzie z tablic odciążalności sprawdzić. Tego się tak nie da powiedzieć, ale dobrze, zobaczymy. Zaraz ja to spróbuję policzyć i zobaczymy.
No tutaj przy trzydziestu sześciu kilowatach mamy około dziewięćdziesiąt amperów. No to jest bez uwzględnienia współczynnika mocy. Jeszcze spróbuję w innego kalkulatora użyć. Jeśli chodzi o spadek napięcia teraz, no to zobaczymy. Jaki masz system operacyjny w komputerze? Windows dziesięć? Moc. A właśnie teraz to było podane dla wartości współczynnika mocy równego jeden, dziewięćdziesiąt amperów. Teraz ja obliczyłem jeszcze raz odnośnie tego pytania do kabla i tu mi wychodzi sześćdziesiąt pięć amperów prąd znamionowy dla współczynnika cosinus phi równy osiem dziesiątych dla mocy trzydzieści sześć kilowatów dla obwodu trójfazowego. Więc tak to wychodzi, jeśli chodzi o spadek napięcia. Spadek napięcia będzie wynosił w tym wypadku dwie dziesiąte procenta, więc jak można zobaczyć, tak to się przedstawia. Pytanie, czy to teraz da radę? Zobaczymy. Tablica obciążalności dla kabli ułożonych w ziemi.
Dla kabla ułożonego w osłonie zależy od rezystywności gruntu. Tu mamy od sześćdziesiąt jeden do osiemdziesiąt dwa ampery przy dwudziestu stopniach temperatura gruntu. Jeśli, więc to tak przedstawia się tutaj, jeżeli będzie kabel w izolacji X L P E i trzy żyły obciążone, ułożone w gruncie, tutaj w gruncie, temperatura gruntu dwadzieścia stopni, dla powietrza trzydzieści stopni, będziemy mieć od siedemdziesiąt dwa do dziewięćdziesiąt sześć amperów dopuszczalną obciążalność, więc no tu by trzeba mieć też wartości, sposób ułożenia, czy to jest bezpośrednio w gruncie, czy w osłonie, bo to na pewno będzie miało wpływ. I czy są jakieś kable przylegające, czy też nie. Trzeba by tutaj jeszcze więcej czynników pouwzględniać. Tu ktoś pisze Windows dziesięć, jeśli chodzi o system operacyjny, tutaj piernik pieczony of Silesia. Bartłomiej, czy jest norma przepis nakazujący stosowanie gniazd o stopniu minimum I P czterdzieści cztery w pomieszczeniach mokrych, czy jest to tylko zalecenie? Wiadomo, jeżeli jest zwiększona wilgotność, no to trzeba dostosowywać tutaj stopień ochrony do panujących warunków. W łazience są strefy ochronne, gdzie jest podany, wymagany odpowiedni stopień ochrony sprzętu i to jest zawarte w normach. Tak samo na przykład w gospodarstwach rolnych też jest minimum I P równe trzydzieści pięć. Elektronika dla każdego. Czy mogę wykorzystać istniejące peszle, w których prowadzona jest instalacja elektryczna do poprowadzenia przewodów instalacji alarmowej? Jeśli chodzi o tą kwestię, można wykorzystać, jeżeli to są puste peszle. Jeżeli tam już są przewody, no to w tym wypadku nie. Bo zasada jest taka i to jest też w normach określone. Wspólnie, jeśli chcemy prowadzić przewody na różne napięcia w jednym tutaj peszlu czy w jednym korytku, ich napięcie izolacji dla obwodu o najniższym napięciu musi być nie mniejsze niż dla obwodu o najwyższym napięciu. A przewód alarmowy na pewno nie jest, nie ma izolacji na napięcie tutaj czterysta pięćdziesiąt na siedemset pięćdziesiąt czy trzysta na pięćset voltów. Poza tym kwestia oddziaływania i ewentualnych zakłóceń.
Strefa trzecia w łazience. Mamy strefę zero, jeden, dwa i poza strefą. No nie ma takiego wymogu, no ale też no zdrowym rozsądkiem jakimś trzeba się kierować, jeśli chodzi o tą przestrzeń pozastrefową. Tak samo jak kwestia wysokości strefy ochronnej do dwa metry dwadzieścia pięć centymetrów. Niby norma do łazienek tak tutaj wymaga, a prawda jest taka, jak mówiłem o tym, że w różnych krajach jest tak, że ta strefa jest liczona aż do sufitu. Scania R siedemset trzydzieści, witam. Ja również. Aha, jeszcze tutaj odniesienie do tego kabla pięć razy szesnaście. No, trzeba najlepiej sobie tu użyć tablic obciążalności dla kabli ułożonych w ziemi. Można znaleźć odpowiedź na to pytanie jeszcze stosownie do zabezpieczeń. Tu można wszystko skorygować. Elektronika dla każdego. Instalator systemu alarmowego poprowadził w ten sposób przewody, tylko chciałem dołożyć teraz czujkę i się zastanawiałem, czy coś takiego jest poprawnie. No oczywiście, że nie. Jak widzę, instalator no tutaj popełnił błąd. Nie wiem, czyżby nie wiedział o tym. A może poszedł na skróty, bo tak mu było wygodnie. Instalacja, Leonson, instalacja z zasilacza do oświetlenia L E D dwadzieścia cztery wolty. Jak włączasz układ po stronie wtórnej i zasilacz cały czas pracuje, czy też po stronie pierwotnej zasilacza i wtedy po włączeniu rusza zasilacz układ L E D? Generalnie ja to robię po stronie zasilania zasilacza, bo po co ma zasilacz pobierać prąd, jak nie jest włączany? No raz zastosowałem po stronie wtórnej zasilacza, ale to było spowodowane tym, że mi tam, gdzie było wykonywana instalacja, po prostu przewodów brakło i nie było wyjścia.
Elektronika dla każdego. W sumie trochę rozumiem takie podejście, bo po co miał kuć ściany w całym domu, jak w ten sposób wykonał w całym domu instalację bez naruszania ścian. No właśnie, tylko jak teraz będą jakieś problemy z działaniem alarmu, jakieś zakłócenia, no to właśnie pytanie. No niestety, wygodnictwo nie zawsze popłaca, taka jest prawda. Uważaj na oko, ale o co chodzi, że mam uważać na oko? Grzegorz Wasilewski, nie wiem, ja tu z oczami nie mam akurat w tym momencie problemów. A przy piciu herbaty <laughs> tyle razy się już tak piło. Akurat nie herbata, <laughs> tylko kawa zbożowa. Się zastanawiam, o co tu chodzi, uważać na oko. Ja i tak już problemów z oczami miałem dość. Wystarczy, że teraz pracować trzeba w okularach ochronnych i cały czas zawsze te okulary na gumce w pracy nosić. Niestety nie każdy ma długie rzęsy na piętnaście milimetrów, że nie ma problemów z lecącymi różnymi odpadami do oczu. A jak ty montujesz zasilacze do LEDów w rozdzielnicy, na przykład do łazienki, to po której stronie zakładasz wyłącznik, po pierwotnej czy wtórnej? Yy, najlepiej jest założyć po pierwotnej i do tego dążę. No, Grzegorz Wasilewski żyć, no, dokładnie. Yy, Raz musiałem zakładać po stronie wtórnej, ale to w kuchni było, bo po prostu nie dołożono takiej ilości przewodów, jakie trzeba było, jakich trzeba tu było, no i był problem, jak to zrobić. Zasilacze to oczywiście, że najlepiej w rozdzielnicy i mieć święty spokój, a nie, że tu puszeczka, tu skrzyneczka i tym podobne.
Jeśli chodzi o łazienkę, to tu mogę taką poradę praktyczną też zamieścić. W układzie gwiazdy najlepiej robić instalację elektryczną. Wtedy jest najwięcej możliwości, nie ma problemów. Czy według Pana poprawne jest poprowadzenie trzech obwodów jednofazowym, prowadząc je przewodem pięć razy dwa i pół, zasilając je z trzech różnych faz? Oczywiście nie jest poprawne. Jeżeli będziemy teraz to chcieli zasilić z trzech różnych wyłączników różnicowo-prądowych, no to mamy problem. Oczywiście, że coś takiego nie jest poprawne, tylko to jest zwykłe chodzenie na skróty. No tylko, że przewód od wyłącznika musiałby iść do rozdzielnicy. No dokładnie. Tak sprawa wygląda. No ale dzisiaj, jeżeli coś chcemy zrobić tak, żeby mieć spokój i mieć możliwość rozbudowy bez większych niespodzianek, kłucia ścian, no to najlepsze to rozwiązanie. Układ gwiazdy. Bo później jest problem, jak trzeba te zasilacze na napięcie bardzo niskie umieszczać w łazience, w przestrzeni gdzieś pozastrefowej. No jak jest mała jeszcze przestrzeń pod sufitem, trzeba to wszystko tam wpychać. Nie, nie, nie. Jak tylko możliwość, to robić tak, żeby to było w rozdzielnicy. Moduł Grenton I O moduł. Masz jakieś doświadczenie z jakością przekaźników w tym module? Ile realnie można obciążyć na LEDach te przekaźniki? Akurat dobre pytanie. Ja tu mam moduł Grenton Relay z wyjściami przekaźnikowymi. Trzeba by to było sprawdzić w danych specyfikacji i specyfikacji producenta, żeby nie było problemów. Jeżeli coś jest słabej jakości, jakieś wyjście przekaźnikowe, no też jest właśnie tu problem, bo na przykład ktoś poda dopuszczalna obciążalność i szesnaście amperów i ktoś zrobi na przykład oświetlenie LEDowe, gdzie to natężenie prądu będzie tej wartości, ale tutaj szesnaście amperów to jest przy obciążeniu rezystancyjnym A C jeden, a nie przy oświetleniu LEDowym. No i później się dziwimy, że jest problem. No niestety trzeba wszystko stosownie do obciążenia dopasowywać. Trzeba by było zobaczyć w specyfikacji.
Zaraz to sprawdzę, jeśli chodzi o Grentona. I mam tutaj podaną moc łączeniową A C jeden trzy tysiące sześćset woltoamperów. I mamy znamionowy prąd obciążenia. Dla A C jeden to jest szesnaście amperów, dla A C piętnaście to jest raptem jeden i pięć dziesiątych ampera, dla D C jeden to jest szesnaście amperów. Przy dwudziestu czterech woltach dla D C trzynaście to jest dwadzieścia dwie setne ampera. Tak sprawa wygląda. Ostatnio jak byłem w hotelu, to był pod prysznicem wentylator na dwieście trzydzieści woltów. No, tak czasami bywa. Właśnie to jest ten efekt wykonania. Można powiedzieć, no zgodne z normą, zgodne, jeżeli to jest powyżej dwustu dwudziestu pięciu centymetrów. No ale tak naprawdę to może być zamiennik krzesła elektrycznego. No widać, że chyba hotelowi zależy na tym, żeby goście się nie kąpali, mieć oszczędności w ten sposób choćby na wodzie. Mhm. Witam. Uziemienie płyty fundamentowej trzeba wykonać wbijając szpilki pod nią. No, tu jest kwestia taka, że można wykonać uziom fundamentowy niezabetonowany. Jeżeli jest izolowana płyta fundamentowa, i ja teraz o takiej właśnie mówię, wtedy można zrobić uziom otokowy. Jeżeli byśmy robili ten uziom parafundamentowy, no to można zrobić tą siatkę zewnętrzną, w której ten uziom, co jest to wszystko położone na, pod płytą, no i można też, nawet by czasami trzeba połączyć to wszystko ze szpilkami, tylko niekoniecznie trzeba te szpilki robić tuż pod płytą, można w innym miejscu. No ale jak jest możliwość wykonania takiego uziomu, jakoś można pospawać, podgrzewać, no to czemu nie wbijać szpilki pod płytę? O, oczywiście można, ale nie jest to konieczne. Są różne możliwości, zależy od sytuacji. Relaj to inna bajka, można na nim sporo powiesić. Producent podaje, a jak to potem dopasować do L E D? No, tu trzeba to właśnie, najlepiej by było zapytać producenta. Ja mówiłem, jest film o kategoriach obciążenia. Najwyżej widzę, widzę, że się pojawił temat na film kolejny. No cóż, trzeba będzie to zapisać. Jeden jak Jak A C jeden do L E D dobrać? Sposób, sposób przeliczenia. Jakby kogoś tam zabiło w tym hotelu, kto by poszedł siedzieć? No, zacząłby się tutaj problem. Na pewno by kłopoty miała osoba, która odebrała instalację, że stwierdziła, że nie ma nieprawidłowości. Właściciel hotelu też na pewno miałby tu spore problemy z tego tytułu. Co zabija, prąd czy napięcie? No, to pytanie się często pojawia. Zabija prąd. Czym wyższe natężenie prądu, tym większe zagrożenie. Bo jak, jeśli chodzi o wpływ prądu na organizm ludzki i skutki oddziaływania, chodzi o natężenie przepływającego prądu. Oczywiście napięcie też będzie miało tu znaczenie. Choćby o, jeśli chodzi, bo czym wyższe napięcie, no to wiemy, można na przykład dojść do tutaj zniszczenia, przebicia tej warstwy naskórka, więc też to będzie miało wpływ później na dalsze działanie prądu. Ale generalnie zabija prąd, natężenie. Wiemy, na, napięcie też będzie miało... O, przepraszam, telefon. Halo? Dobra, dobrze. No niestety, właśnie zostałem zmuszony do przerwania live'a, co mówiłem o tym wyjeździe. W związku z zaistniałą sytuacją dokończenie live'a będzie we wtorek o godzinie dziewiętnastej. Tak więc póki co dziękuję za uwagę. Ciąg dalszy nastąpi.